Witam. Dzisiaj odcinek o rowerze z silnikiem. Co będę dzisiaj w nim robił? Dzisiaj trzeba będzie zrobić porządek ze sprzęgłem, ponieważ lubi się ono ślizgać. Lubi się ono ślizgać, trzeba to rozebrać. No i zobaczymy, co dalej. Bo pewnie nie jednego z Was już, y, jeśli posiadacie ten silnik, wkurzało to właśnie, że sprzęgło się ślizga, tak? Y, nie, to nie da się ruszyć, bo ślizga, nie da się odpalić przede wszystkim, bo ślizga. No i same problemy, tak? Ale pocieszę Was, że to jest standardowa rzecz, która się dzieje w tych silnikach. Zawsze się tak dzieje praktycznie, to sprzęgło jest z korków od wina <laughs> zrobione. Tak, tam się później zapyla, brudzi się, no i, no i traci swoje właściwości. Lecimy. Co tutaj mamy? Zabezpieczenie na y, śrubokręt krzyżakowy. No tutaj mamy regulację, jakby regulację y, no sprzęgła, tak? Dobra. Teraz tak, naciskamy sprzęgło i w palcach powinna ta śrubka się nam odkręcić. Mamy tutaj nasz docisk sprzęgła. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj, yy, tutaj jest popychacz, który idzie z drugiej strony. Docisk, już tu ostatnio robiłem nacięcia, ale te nacięcia yy, nie dają aż tak dużo. Korki, jak widzimy, mięso jest, zobaczcie. To nie jest wina zużycia już korków, to jest wina zabrudzonego układu sprzęgła. O, zobaczcie, widzicie? O, ten korki jeszcze tu spokojnie dużo wystają. Chyba dziewiętnastka, tak? Dziewiętnastka, no. No i teraz będziemy potrzebować ściągacza, który dostaliśmy w zestawie z rowerem. Mamy coś takiego. O, nagwintowane. No i co? Wykręcamy sobie pierwszy tutaj tą śrubę wewnętrzną. Kręca się, dobra.
Do oporu. No i teraz w grę wchodzi te, ta tutaj śruba. O, czternaście. I kręcimy w prawo, dopóki nie zejdzie nam. O, i już. To trzeba będzie wyczyścić. Zobaczcie, syf, syf się tutaj narobił. Wyciągamy klocki, bo one są całe brudne. Dobra, nie będę tego bardziej rozbierał. Zostawiam to w takiej oto postaci. No więc biorę sobie taki pojemnik. Wkładam do środka. Wkładam do środka ten tutaj zestaw sprzęgłowy. Benzyna ekstrakcyjna nada się do tego idealnie. Polewamy, też nie za dużo, bo szkoda benzyny. Czyścimy, czyścimy. Dokładnie. Odtłuszczamy. I co teraz? Teraz każdego klocka musimy potraktować szczotką drucianą, żeby oczyścić go już tak dokładnie ze syfu. Bierzemy sobie teraz klocka do szczypiec. No i delikatnie przecieramy dwie strony głównie. Tą i tą drugą. Porównanie przed szlifowaniem, a po szlifowaniu. Widzicie, to jest przed, to jest po.
Odświeżone. Powiem wam, że teraz zainicjuję, wymyśliłem sobie taki sposób, ale zobaczymy, jaki on będzie skuteczny. A mianowicie, żeby jeszcze bardziej później zwiększyć dotarcie, żeby się dobrze dotarły te klocuszki. Zastosuję pastę polerską, w tym wypadku do lamp. Jest ona, co prawda drobnej gradacji, ale bardzo cienką warstwę nałożę tak na, o, na przykład, o, w ten sposób. I zobaczymy, co z tego wyniknie, ponieważ ta pasta rzeczywiście, kieszura jest yy, szorstka i ona może ułatwi, yy, sprawi, że sprzęgło będzie zrywniejsze, tak jakby. No zobaczymy, no po to są eksperymenty, żeby eksperymentować, jak ja to mawiam zwykle. O, taka cieniutka warstwa nałożona na palca. No i sprawdzimy, no. Może pomoże, może zaszkodzi. Jestem po to i robię to po to, żeby sprawdzić. Klocki nam już tutaj siedzą na swoim miejscu. Teraz idziemy. No co, teraz idziemy zamontować. No, nareszcie mogę to wyczyścić. Tak. No. Teraz to ta, teraz naszło. No. Tak jak mówiłem, potraktujcie to jako eksperyment, żeby się tam nie pisali, no kto to widział, pastę polerską dawać tu, tu, tu. No ja wiem, że tak się nie powinno robić. Albo nie ma zaleceń, żeby tak robić, no ale tak sobie tylko pomyślałem, żeby zrobić eksperyment. No zresztą mój sprzęt, mogę z nim robić co tylko zechcę. Moi drodzy, stała się rzecz bardzo straszna. Mianowicie, zobaczcie.
Co, co to się stanęło?
Urwała się linka od sprzęgła. O kurde, skąd ja teraz taką dostanę? Kiedyś się to musiało stać. No urwała się, no przemęczył się materiał pewnie, no i się urwała ze starości. No i, i urwała się, no kurde, nic nie poradzisz. No i jak ja teraz to wytestuję? No muszę jakąś linkę znaleźć. Może damy jakąś rowerową. Ale tu mam chyba od sprzęgła. Tak, z Dawidowego rowera. Bo Dawid ma nowy i mi zostawił kilka części. Pozdrowionka, Dawid. No, jest luks, lineczka. Zaraz się podmieni. Zaraz się tu zgrzeje. O, kondensator pięćset faradów. Linka naładowany. No i co?
Już zgrzany. <laughs> Super sprawa. Zobaczymy, czy, czy faktycznie go zgrzało, czy tylko tak udało. A jeszcze mu może trochę poprawię, co? O. Teraz to już jest zgrzany. Na dobre. <laughs> O, przeszło. O, udało się. Dobra. Teraz to mamy tu. E, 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 e. Co się przewracasz? Sprawdźmy sobie, czy zapali. Dobra, ssanie. Paliwo. Jak będzie łapać sprzęgło? O! Działa! Sprzęgło łapie od razu. Zobacz. O, od razu, o. Już można palić. Dwa. I znowu spróbujemy. Jest elegancko. O. Sprzęgło łapie gdzieś tutaj w tym miejscu. I elegancko, nic nie ślizga. <clears throat> Można go odpalić dosłownie od tak, że sobie jedziemy pomalutku i puszczamy sprzęgło. I już mamy odpalone. I na tym właśnie e, mi najbardziej zależało. Sprzęgło znowu na rok będzie sprawne. O, zobaczcie przy okazji, jak działa sprzęgło. Sprzęgło działa tak, że teraz kręci się zębatka, ta duża, i podczas kiedy ja puszczam sprzęgło, zaczyna się kręcić ta dolna. O, zobaczcie, ta dolna jest od zębatki dalszej. No i, i to działa tak, że jak puszczam, to zaczyna trzeć. No i zaczynamy jechać. Tak samo to działa w drugą stronę. Zobaczcie, kiedy ja jadę, a silnik nie, to tryby są tak.
No i mamy luks robotę. Zakładamy, proszę ja was, teraz tekielek. Uszczeleczka to, jest, to bardzo zdrowa jest. Jeszcze na kilka razy da się nią spokojnie założyć. <laughs> Dobra, weź pan nie gadaj, tylko zakładaj. No. Teraz na końcu chciałbym pozdrowić wszystkich członków z grupy na Messengerze Rower z silnikiem spalinowym, między innymi Bartka z kanału Majsterek Do It Yourself, podobnie jak ja zajmuję się majsterkowaniem, Patryka z kanału Patryk Nagrywa, Błażeja, Kacpra, mojego przyjaciela Dawida z kanału D S K, wbijajcie tam do nich. Chciałem również polecić kanał <laughs> Flaming Recycling, ponieważ głównie to przez ten kanał dostałem <laughs> zajawki na demontaż, no, recykling. No i na końcu pozdrawiam was wszystkich, drodzy widzowie, którzy oglądacie ten film. To dzięki wam powstają nowe filmy, bo bez was to ten kanał nie miałby jakby sensu. Także co, dziękuję jeszcze raz wszystkim. Nie ma, że kogoś pominąłem, po prostu dziękuję każdemu z osobna. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!